Hej, cześć, witajcie, witam dzisiaj w następnym odcinku i jak dzisiaj widzicie, mamy Seven Days to Die jako następna gra, e, która będzie na kanale. Postaram się tym razem zrobić więcej niż jeden odcinek z tej gry, jakby no w sensie no, tak do poprzedniej serii, kiedy ostatni raz chciałem nagrać Seven Days to Die, ale tutaj na pewno się pojawi po prostu więcej. I nie wiem już, czemu tak głośno znowu muzyka jest, aż muszę chyba ściszyć ją sobie trochę. Bo naprawdę <laughs> teraz to... A, no tak... E, gdzie co? Tu, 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 tu. O, żeby ściszyć muzykę. Dobra, no to już jest odpowiednie. E, no i co? Zacznijmy nową, no nie dołączyć do gry, tylko nową grę. Oczywiście jako ja tutaj postać Aiden. Stworzę ją wszystko survival multiplayer, żeby tutaj no nie było. No i będę grał. I teraz tylko tutaj, czy no raczej wezmę po prostu ten najsłabszy na razie tryb. Jakby nie będę wymyślał, bo dawno nie grałem. Mimo wszystko jakby nie wiem, jaka jest do końca też różnica na tych większych, więc nie chcę tak się rzucać na głęboką wodę. A nazwę dajmy po prostu seria. Okej, no i lecimy. Dobra, zaraz nas tutaj już wczyta. No ten odcinek ogólnie nie będzie pewnie jakiś długi, bo tutaj tylko głównie będzie się on, będziemy się zajmować tutaj w tym odcinku, no próbą znalezienia schronienia. No nie będzie tutaj, nie wiem, czy będzie do nocy aż, bo nie wiem, czy po prostu nie będzie za długi ten odcinek, żeby do nocy go aż doprowadzić. A jak będzie za długi, no to po prostu go wezmę, znaczy przeniesiemy po prostu go na następny odcinek, ten połowę dnia. Najwyżej będzie, że to będzie, ten odcinek będzie gdzieś do szesnastej, a następny będzie z przeżycia już nocy, gdzie ja trochę jeszcze pewnie może tam po farmie coś czy coś. Eee, dobra. Ale już od razu mamy dom, więc fajnie. No to jest akurat zawsze ułatwienie. A, dobra, tym się brało, bo ja już mówię, nie pamiętam do końca, jak się rzeczy wszystkie tutaj brało. Niestety nie mamy tutaj nic w zombiaku. Okej, tu jeszcze jest skrzynka. No jakieś tam słoiki, zawsze to wszystko się przyda. I od razu wejdźmy tutaj do tego domu.
No niestety to jest taki styl domu, który nie do końca lubię, bo wolałbym piętrowy, bo taki dom to nie jest na podschronienie niestety. To nie jest dom niestety właśnie pod schronienie i niestety wszystko jak na razie jest puste. No tutaj nie będę brał tam jeszcze innych rzeczy dodatkowych. E, dobra, o, ale tutaj może być plecak, tylko najpierw bym musiał sobie zdobyć e, najlepiej kamień. Już tam widzę, jak sobie jeden leży. Dobra, powinno starczyć. O, i pięknie, nawet dwa kamienie. Nawet trzy. Okej. O, czwarty, dobra, nie będzie chyba trzeba nawet zbierać, to fajnie. E, czyli nie będzie trzeba bić kamienia, żeby zrobić siekierkę, bo to jest zawsze najdłuższy etap. No i pięknie, mamy piąty od razu kamień i też szósty, więc od razu mamy kamienie, żeby zrobić sobie tutaj tą siekierkę. A no tak, jeszcze trawa. Więc szybko zbieramy trawę, żeby tutaj nie marnować po prostu czasu, żeby jak najszybciej, żeby nie było, że połowę gry będę tworzył siekierkę, tylko żeby od razu ją zrobić i przejść do tych bardziej ciekawych rzeczy. Okej, od razu siekierka jest, to idźmy zobaczyć, czy jest tam ta skrytka. Bo no lubią być, nie będą zawsze. E, tutaj to było. Więc zobaczmy, czy będzie ta skrytka, czy nie. E, nie ma skrytki, no dobra. E, no to od razu szybko pójdźmy sobie, no trochę jeszcze tego drewna zbiorę i będzie trzeba jeszcze kamień zebrać. Tak, żeby sto było. Więc i raz, dwa i dobra. Żeby gdzieś około stu było tego drewna, żeby był na zapas. A gdzie ja tu widziałem jakiś tu był kamień. Żeby tutaj jeszcze mieć ilość tam kamieniu. Najlepiej by było y, całą siekierkę wykorzystać na kamień, ale no po prostu nie będę tak długo, tylko jeszcze no dajmy, że tak do dziewiątej. Albo nie, no to jest za długo. Do czterdziestu po prostu będę kopał. O. No dobra, już chyba zużyję nawet tą siekierkę, bo już mało jej zostało, więc już szkoda ją używać gdzieś indziej. Ja już wolę mieć ten drugi level zawsze.
No już się zepsuj siekierko. Dobra, bo my już staminy nie mamy, a siekierka, okej, pięknie zepsuła się. No to od razu ją możemy już wyrzucić, bo do niczego już nam się nie przyda. No, mamy czterdzieści dziewięć kamienia, więc jest to fajnie. Jeszcze w tym czasie, kiedy się robi, to ja bym sobie trawy trochę pozbierał na zapas. No, jakby tak samo nie zamierzam na początku jakoś em, szarżować na zombie. Najlepiej na początku, no co, no tak defensywnie podejść. Jak zdobędę broń palną już najlepiej, to wtedy będzie jakby już e, można atakować bardziej zombie. A tak to będę się starał na jakichś pojedynczych zombie może. E, ale nie będę na pewno chciał e, jakoś po prostu już w tym odcinku się bić zombie, bo no nie wiem, jak to się skończy. Bo jeśli już będzie z trzech zombie, to będzie jakiś, to już będzie problem wtedy. Dobra, na razie musimy i tak iść, bo e, trzeba tutaj, o, no mamy jelenia, ale na razie nie mamy łuku, więc nic z tego nie zrobię. No jelenia się nie złapie tak łatwo. Dobra, no stamina już się zregenerowała, można wręcz powiedzieć. Tylko tak trochę, no chyba będziemy mieć miasto nawet niedaleko. Co trochę mi się nie podoba, bo nie wiem, w którą stronę iść, ale nie chciałbym iść do miasta już tak szybko. Akurat naprawdę nie chciałbym tak do, do miasta szybko iść, ale to już będzie jakiś tutaj na później jakby już. Um, ale pola kukurydzy mamy. Okej, i tam będą na pewno... No ja właśnie chyba doszedłem do miasteczka, czego ja nie chciałem. Dlatego na razie nie będziemy tutaj iść. Jakby tam widziałem, nie wiem, czy to był pies, czy świnia, dlatego nie będę jakby ryzykował naprawdę, bo bez lepszego uzbrojenia nie będę szedł w takie mocne miejsca. Może za dwa odcinki tam się wybierzemy po raz pierwszy, ale na razie naprawdę nie chcę e, ryzykować. Już, e, no właśnie, ale ja jestem... Chyba weszłem ogólnie do miasta. W tym jest większy taki problem. Mm. Dlatego pobiegnijmy najwyżej tą drogą. Jak będzie trzeba, to po prostu... I tutaj Diers, Diersville, ale... No ja nie chcę iść do miasta. Ale no już mamy miasto, jakby pierwsza miejscówka taka, która będzie warta w ogóle do pójścia, ale na razie no... Na razie mówię, nie chcę ryzykować, no bo nie chcę stracić od razu rzeczy i zaczynać od nowa.
Dlatego ten pierwszy odcinek będzie taki, no nie będzie jakiś z wielką akcją, no bo jakby nie będę chciał po prostu ryzykować z tym, żeby no iść do miasta i po prostu szybko zginąć i żeby nie było to, że będę biegał potem przez pół gry, żeby biec do swoich zwłok, bo to jest jakby najgłupsza rzecz, jaką można zrobić. Ale może nawet jelenia by się udało polować. O, no i właśnie mamy zombiaka, a ja nie mam staminy. Fajnie byłoby go zabić mimo wszystko. Tylko tak trochę, no mówię, ja nie mam staminy, więc nie wiem, co to będzie. I nie chcę też stracić życia jakoś tak za szybko. Bo może się nam przydać w innym momencie, a nie chcę też używać, tak od razu używać bandaży czy coś. Dlatego ja sobie czekam, aż załaduje mi się stamina. O, dobra, na razie dostała raz. Oj, ale dobra. O, dobra, udało się nam zabić bez... A, ale niestety niczego nie miała, więc... No idziemy po prostu dalej, bo jakiegoś tutaj wyzwania nam nie dała. Okej, no to będzie trudne, ale postaram się, no. Postaram się tutaj już dla was, żeby nie był aż tak nudny ten... Oj, nie. Dobra. I teraz tylko w głowę. Dobra, jednak nawet nie muszę w nią głowę uderzać, więc to jest fajnie, że w nią nie muszę akurat jej głowy uderzać. Więc udało się już na pewno jedną... O, no tak trochę, no nie wiem, nie wiem. No tutaj, nie no, nie pójdę tu. Nie, nie, nie zdołam po prostu teraz. Nie, ja bym miał jeszcze łuk, to tak, ale... Mogę szybko jedynie pobiec i coś tutaj zlutować. Mogę ich obiegać. Żeby szybko tylko wejść, otwieraj to auto. Mamy kill-off, okej, to już jest fajnie. Ale kill-offem ich nie zabiję, więc tak trochę słabo będzie ich kill-offem zabić. Nie wiem, czy ja to mogę zebrać? Nie, nie, będę musiał to zniszczyć. A jak będę chciał drewno. Dobra, na razie odpuśćmy po prostu. Mamy już niektóre miejsca po prostu. Mamy tutaj już fajne miejsca, które można e, zlutować na później, bo na razie, no mówię, nie chcę jakoś ryzykować. No dobra, spróbuję jeszcze tego, Tom jeszcze raz, bo no trzeci raz tego samego zombiaka spróbuję. No, ale już mnie uderzyła, więc już jest okej, ale udało się ją zabić i mamy tutaj nawet miód, więc fajnie.
Okej, to lecimy od razu. Już myślałem, że... O, i latarka, fajnie, na razie naprawdę fajne rzeczy są. Um, naprawdę fajnie, że takie rzeczy wypadają. Um, ten ząbek jest agresywniejszy na pewno. I no nie wiem. No dobra, niech będzie. Zaryzykuję. Dobra. Dobra, no spokojnie. O, no wywróć się, wywróć się. Pięknie. I teraz ci w głowę tylko trafić. Dobra. Udało się, ale no niestety nic znowu nie miał, więc nic tam, to, nic tam nam to nie dało. E, mamy tam od razu następnego zombiaka. Tutaj taki lag się zrobił. Dobra. Oj, ale on to już jest, no nie wiem, bo to jest cięższy ząbek. On ciężej z nim będzie. On akurat jest trudniejszy. No i właśnie o tym mówię, on jest o, o wiele trudniejszy do zabicia. Ja mu nawet uderzając w głowę, ale o, dobra, udało się. Widać, że no wiadomo, pierwszy dzień jeszcze jest, więc nie jest aż tak ciężko. Ale no na później już, po, nawet po siódmym dniu, no to on już jest no mocniejszy, więc... Um, no nie chciałbym iść na zimę. Na razie takie zaplątane wszystko. Um, dobra, jeszcze tam mamy jakiegoś zombiaka. W ogóle jak to wygląda już? Zabiłem pięć zombiaków na razie. O, pielęgniarka. Tylko ja nie wiem, czy tamten ząbek do mnie nie idzie. Dobra, nie idzie. Więc dobra. Dobra. Teraz ją tylko dobić. E, dobra, nie żyje. E, ale otwieraj, otwieraj to szybko, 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 dobra. <laughs> E, I teraz jeszcze to by się przydało. Dobra, wywaliła się. Dobra, no i zdjęta, bo już kark był, już po karku widziałem, że już nie żyje. Więc na razie naprawdę fajnie wszystko tutaj wygląda. Na razie nie zginęliśmy, mimo tego, że jest ogrom zombiaków już zabitych. Um, no i co jakby... Nie wiem, które teraz, ile już trwa odcinek do końca. E, ale mamy stację benzynową. Um, jakby um, chciałbym trochę, żeby tak... No nie będę osiedlał się w stacji benzynowej, bo to takie trudne by było. Ale już wiem, co jakby zrobimy. W następnym odcinku pójdziemy do stacji benzynowej i zbudujemy teraz schronienie już, żeby było, bo już odcinek trwa około tam piętnastu minut, więc nie chcę jakoś bardzo przesadzać.
No niby stacja się wydaje pusta, ale no nie chcę ryzykować. Jedyne co to mogę podejść do tego auta czerwonego tam. Mówię, nie chcę tak szybko ryzykować, żeby już no zginąć bardzo szybko. Mamy i tak już minus dziesięć H P. E, Okej, ale tu są fajne rzeczy mimo wszystko. Jakby ta łopata się przyda. E, dobra. Więc nie wiem, naprawdę jakieś szczęście mamy, wyjątkowo. E, no po prostu na tym serwerze, że fajny naprawdę drop leci. E, już mamy no, no łopatę tutaj tą taką, trochę inną i kilof, więc no mamy jak na razie naprawdę fajnie dużo rzeczy. E, dobra. Tak o, no to co, ja zacznę chyba budować już po prostu jakieś schronienie, takie podstawowe, żeby po prostu było cokolwiek. E, tylko gdzie są wood frame teraz pytanie. E, tutaj jest, dobra. Nie wiem czemu w sumie mi nie wyświetliło jako pierwsze, bo ja chciałbym tutaj zrobić tego osiemdziesiąt osiem, będzie ok, zawsze się przydadzą. I sobie pobiegnę jeszcze pozbierać trochę drewna, bo i tak musimy te wood frame jeszcze wypełnić. No baza nie będzie jakaś niesamowita ta pierwsza. Będzie no amatorska, ale żeby po prostu cokolwiek było. Okej, poszła już siekierka. Tutaj się cały czas stemi wytwarza, więc na razie nie mam siekierki. Ale dobra, no minutę jeszcze da się poczekać. Um, albo wiecie co? Jakby ja chyba to zrobię trochę inaczej, bo długo ten odcinek trwa naprawdę już. Nie chcę wam naprawdę rzucać takiego czterdziestominutowego filmu. Eee, no po prostu tylko chciałem wam gdzieś z dwadzieścia właśnie, więc najlepszym chyba rozwiązaniem będzie to, żeby w tym momencie zakończyć po prostu ten odcinek. Nie mamy na razie bazy ani nic, ale już w następnym odcinku e, będziemy oczywiście budować bazę i wybierzemy się pewnie już do stacji benzynowej, albo ja coś poza odcinkiem zbuduję bazy. E, no, więc na pewno w następnym odcinku e, mogę wam wręcz no, obiecać, że na pewno w stu procentach e, będzie No w stu procentach będziemy mieć, pójdziemy do tej stacji benzynowej, może jeszcze pójdziemy, pójdziemy do tych namiotów, ale nie jestem pewien, czy na pewno pójdziemy i w trzecim czy czwartym pójdziemy do miasta, więc znaczy no wszystko zależy od uzbiera-, uz-, uzbrojenia. Jeśli znajdziemy tam pistolet, to już będziemy mogli na pewno szybciej iść do miasta. E, no to jakby to będzie na tyle w tym odcinku. Na szczęście jakieś zombiaki w tym momencie do mnie nie idą jakoś bardzo. Tam je-, tam jedynie widziałem właśnie drwala, do którego nie chcę podchodzić. E, i co? No to, to na tyle w tym odcinku. Na razie. Cześć!